Szukasz najlepszej oferty kredytu hipotecznego? Przeglądasz internet w poszukiwaniu informacji i przytłacza ciebie napływ informacji i niejasnych terminów. Mógłbyś skorzystać z fachowej porady, ale obawiasz się, że ta usługa jest droga? Nic bardziej mylnego. Nazywam się Karol Wołczyński i za darmo porównam dla Ciebie oferty. Sprawdzę Twoją zdolność kredytową, sprawdzę status prawny nieruchomości, pomogę Tobie skompletować dokumenty, napiszę umowę przedwstępną i wynegocjuję dla Ciebie korzystne warunki cenowe. Mam w tym już 15-letnie doświadczenie. Myślisz, że ta usługa musi słono kosztować? Ze mną proces zakupu nieruchomości przejdziesz łatwo i bezstresowo, a wszystko wykonam kompletnie za darmo. A Ty oszczędzisz w ten sposób czas i pieniądze. Skontaktuj się ze mną już dziś. Więcej informacji na stronie www.karolwołczyński.pl.